Wrzuciłem właśnie dźwigienką aktywny tempomat. Zobaczymy, co samochód nam pokaże. Na razie czuję lekkie wspomaganie układu kierowniczego, jeśli chodzi o pas, ale no nie jest to droga, która jest narysowana w taki sposób, żeby tutaj ten system mógł sobie poradzić. Domyślam się, że potrzeba wyraźnych pasów i przede wszystkim pasów z obu stron, ale przekonamy się. Dobra. Tak, samolocik leci. Sterujemy w tej chwili, zobaczcie, jedziemy bez, no, na, na wszelki wypadek ze wzglę-, ze względów bezpieczeństwa ręce mam blisko kierownicy, ale samochód sam jedzie. Nogę mam nad hamulcem. Nic nie robię, nie naciskam hamulca. Jesteśmy w tym tak zwanym drive pilocie. Ni-, nic nie robię. No i samochód ruszył. <laughs> Fajne. Nic nie robię. Dobrze, Ritka, tak. Samochód leci, leci, coś tam leci. Teraz nic nie dotykam kierownicy, on nie powinien mi zjechać na sąsiedni pas. Ciekawe, ciekawe doświadczenie. No, czy ten Mercedes mi się, mam nadzieję, nie wpakuje? Nie, dobra. Przykro mi, E-klaso, ale niestety jest, Drive Pilot nie był tak uprzejmy, żeby cię wpuścić. Ja bym to zrobił pewnie. O, i skręca, ale... No, ale co? Takie trochę ryzykowne to jest. Dobra, przejmuję kontrolę, bo jak włączamy się do ruchu, to już nie ma żartów. Tutaj nie będziemy cyrków odstawiać, zresztą takiego manewru on przecież nie potrafi zrobić, bo to jeszcze nie te czasy. Ale cóż, pierwszy kontakt z Drive Pilotem mamy. Jest like, działa, rzeczywiście ruszyliśmy po pełnym zatrzymaniu, silnik z gazu, bo stop and start działa, więc wszystkie te systemy jakoś wzajemnie tutaj się nie wykluczają. Pełna autonomia, można by rzec, bo no tego nie miałem w poprzednim Mercedesie, dlatego między innymi cieszę się, że mogę to sprawdzić w tej chwili dla Was. Dlatego jeszcze raz dziękuję Mercedesowi, mm, że dał mi auto prasowe do testów. Po prostu tylko prasówki są tak bogato wyposażone, żeby można było to wszystko sprawdzić dla Was. Włączamy jeszcze raz tempomat aktywny. Zobaczcie, jest w tej chwili radar przejmuje kontrolę. Ustawiłem, powolutku się rozpędzamy. Zobaczcie, jest powolutku. Ustawiłem mu prędkość licznikową maksymalną pięćdziesiąt osiem na godzinę, czyli to pewnie da tak, jesteśmy w mieście, więc pewnie pięćdziesiąt kilka. Trzeba pamiętać. Ja specjalnie nie trzymam kierownicy, żeby... O, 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 czekajcie, czekajcie. Czyżby on się wyłączył? Wyłączony jest. Aha, a ciekawe dlaczego. Nie, teraz działa, nie potrzebuję samochodu. Kurczę, no ale to jakoś tak... Nie wiem, muszę jeszcze chwilę z tym pojechać. Jest teraz wyłączony. Limiter, nie chcemy limitera, chcemy...
Przebieg całkowity od nowości czterdzieści cztery tysiące bez kilku kilometrów. Także już jakiś tam nalocik jest. Można zweryfikować, co, co nieco można zweryfikować. Jest ten samochód już poddany wielu testom dziennikarskim i my robimy kolejny. Jesteśmy cały czas w tempomacie aktywnym, w tym Drive Pilocie. Nic nie robię. Tutaj jedynie szumi nam klimatyzacja, to może włączymy ją. No i zobaczcie. Nic nie robię. I pewnie samochód tam się w pełni zatrzyma i zgasi silnik. Nie, ruszymy. Mnie tylko zastanawia, jak jest właśnie z takimi brzydkimi pasami, słabo namalowanymi. No tu jest coraz lepiej teraz. Ale zobaczcie, samochód zjeżdża mi do prawej krawędzi. Dziur nie ominie pewnie. Nie, lekko je zahaczył. No ale ręce mam, widzicie. Ręce są poza kierownicą. No i jedziemy. Zobaczymy, co będzie dalej. Coś tu mi cały czas potrzaskuje, wiecie, to nie wiem, to tak, tutaj ten obudowy głośnika na środku. No, czy się zatrzymamy, czy się zatrzymamy? Zatrzymujemy się. No tak, cały czas coś mi tu, coś mi tu brzęczy na tej desce, nie podoba mi się to. Mam wrażenie, że trzymam się troszkę za blisko prawej strony, aczkolwiek dobrze, że nie lewej, bo będąc bardzo blisko tej krawędzi, na przykład uniemożliwiamy motocyklistom wyprzedzenie nas, prawda? Ominięcie stojących samochodów w korku. Teraz zjeżdża, co ciekawe, sam <laughs> może skubany, jest tutaj Air Body Control, może on omija te dziury, bo rzeczywiście teraz zjechał, była tam tak, był taki uskok, to był kosmos. To studzienka tu jest. Amortyzowanie pierwsza klasa. Zobaczmy, czy potrafimy zmienić pas w tym Drive Pilocie, bo to jest coś takiego, że podobno przy włączeniu kierunkowskazu, jeśli on stwierdzi, że możemy to zrobić... Nie, nie chcę zmienić tam pasa. Dobra, może dlatego, że potrzebuję też dużo więcej miejsca. To jeszcze sprawdzimy później, ale na razie zjedziemy na środkowy za chwilkę. Asekuruję tylko kierownicę, żeby nie było nieprzyjemnej kier-, No nie, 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 czekajcie. Jak dotknę kierownicy, to widzę, że ten system przestaje być, yy, przestaje za mnie prowadzić samochód, ale tak nie do końca jestem w stanie... Co on teraz zrobi? Nic. <laughs> Musimy prowadzić sami. Mamy bicie tutaj od tej strony impulsy po kierownicy, jeśli będziemy za blisko linii namalowanej.
Dobra, jedziemy jak ostatnie mercowe dziady. Za przeproszeniem, bo to wszyscy pewnie będą nas zaraz tu wyzywać, kierowcy, że jedzie jakaś dziadyga w mercu nowym. Jakiś stary dziad pewnie się wlecze. No ten ma mnie w martwej strefie, ale mam nadzieję, że mi nie, nie wjedzie w zderzak, w błotnik. Dobra, tu mam migające trójkąciki bardzo wyraźnie. Jeszcze nie dość, że mamy sygnał akustyczny, to te trójkąciki nam bardzo jasno migają. No, ustani-, ustawimy się za tym Berlingo, za tym Citroenem, dostawczą wersją. Dałem mu teraz, yy, jest siedemdziesiąt ograniczenie, dałem mu maksymalnie osiemdziesiąt, żeby nie szybciej jechać według licznika, no ale zobaczcie, teraz on asekuruje kierownicę. No i co? Kurde, no nie mam zaufania do tego jeszcze, chociaż ja widzę, że to działa, ale czasami za blisko podjeżdża mi prawej strony i troszkę mnie to niepokoi. No ale dobra, zobaczymy jak przy wyższych prędkościach. Puszczamy strefę zabudowy. Coś tam. No tak, i ta cisza, i ta mercowa cisza, słuchajcie, to jest kosmos. To jest kosmos. Tutaj mu damy maksymalnie tak, jak powinno być, czyli jest sto dwadzieścia, to sto trzydzieści wrzucimy, uwzględniam przekonanie. No i za fokusikiem zwalniamy, zwalniamy. Zobaczmy, czy teraz jak mu dam kierunkowskaz, to on będzie w stanie zmienić pas. No nie. No nie, jakoś nie chcę zmienić pasa. A ja wiem, że ta opcja chyba była możliwa. Cóż, musiałbym tym samochodem jeszcze dużo pojeździć, żeby to sprawdzić, ale coś to nie działa mi tak, jak, jak powinno. Z legend. Gdzieś tam w internecie wyczytane. A słuchajcie, ja teraz jadę sto trzydzieści licznikowym. Czy mamy szyby klejone? Bo tego jeszcze nie sprawdziłem. Zaraz sprawdzę. Nie, zwykłe, najzwyklejsze szyby, tak jak w każdym samochodzie. Dobra, i co on teraz robi? Jest radar. No. Wolę nie sprawdzać, wolę nie ryzykować. Przyjmuję kontrolę. Ja jednak na takiej trasie, wybaczcie, ale nie za bardzo. To nie są te prędkości, żebym ja ufał elektronice, której nie znam. Ale cichusieńko jest sto trzydzieści. Kurczę, to jest klasa. To jest klasa, ludzie. sto trzydzieści, ja pitole. Pamiętam prasową, nie prasową, tylko wersję z wypożyczalni właśnie Merca E-klasy, Mercedesa E dwieście dwadzieścia D. No to tam się zachwycałem i też zwróciłem uwagę, że nie ma klejonych szyb tutaj z boku. No i zobaczmy, jak Drive Pilot sobie teraz poradzi. Dojeżdżamy do Opla przed nami. Utrzymujemy prędkość. No jest to radar, no, klasyczny aktywny tempomat. Natomiast jego zaletą, niewątpliwie jego zaletą jest to, nie każdy aktywny tempomat to potrafi, właściwie mało który, że potrafi nas zatrzymać i ruszyć. I działa systemem stop and start, czyli jest pełna autonomia w tym względzie. W tym względzie. No, ale z tym, z tym zmienianiem pasa jeszcze ciekawa sprawa, bo to nie wiem, ja już tu wszystko ustawiłem, co chyba jest niezbędne, żeby ten pas samochód, gdyby potrafił, sam zmienił. Czyli mamy asystenta pasa, mamy radar aktywny, tempomat, wszystko jest. Spróbujmy to zrobić. Spróbujmy teraz dać mu kierunkowskaz. No, może, może sam to zrobi. Nie. Znaczy kurczę, on niby teraz niby odbił, ale cholera, no ja... <laughs> To jest może moja wina, bo jak on już mi dojeżdża do linii, to ja jakoś... No nie wiem, no jakoś wydaje mi się, że zaraz wjadę w barierkę. Dziwna, dziwna sprawa. Dajmy mu może tak. Jeszcze raz spróbujemy to zrobić. Teraz mu dam zmianę pasa. Zobaczymy. Puściłem kierownicę. I co? On sam to zrobi? Zobaczcie, sam to robi. I co teraz? Ja nic nie zrobię. Wyłączam kierunkowskaz. O, teraz, teraz mnie asystent w ostatnim momencie przywrócił, ale to nie jest takie przyjemne, jakbym sobie tego życzył. Było to zrobione dość brutalnie. Asekurowałem kierownicę, oczywiście system zadziałał. Ten lane assist w porę zareagował, ale no nie wiem, nie wiem. Teraz spróbujmy wyprzedzić tego dziada przed nami. Daję kierunkowskaz. I co? No i, i coś, coś to nie działa tak, jak powinno. Nie. A teraz wrócimy na pas. Kierunkowskaz daję. Z B M W za mną się zbliża jakieś wariackie, więc no nie. I teraz co? Nie. No nie działa tak, jakbym sobie tego życzył. Mam z tyłu dziecko, samochód jest dzisiaj odebrany, prasowa wersja za trzysta czterdzieści tysięcy, więc ja też nie chcę za bardzo przy prędkości stu na godzinę, czy, te, czy tego typu prędkościach robić różne rzeczy na, na trasie, więc yy, musicie to zrozumieć, że pewnych rzeczy kaskaderskich nie wykonam. Ale coś niesamowitego, no te osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto na godzinę. Ja kurczę, mam ten decybelomierz. Zaraz go wyciągniemy, tego małego łańca. sto na godzinę, sprawdzamy. Przepraszam, to było dziewięćdziesiąt, teraz pięćdziesiąt osiem z kawałkiem przy osiemdziesięciu na godzinę. To jest absolutny komfort. Jest absolutny komfort mimo dachu przeszklonego, mimo braku tutaj rolety, która by nam troszeczkę dawała lepszą akustykę kabiny. Zawsze odizolowanie od szyby w dachu powoduje, że mamy cichszą kabinę. Nic, nic, po prostu jest pełna, yy, pełna izolacja od hałasu, od szumu. Piękna sprawa.
Tutaj jest jeszcze taka fajna opcja, że można na przykład style, wybierać sobie style zegarów na pewno. Zobaczcie, mamy styl, yy, chwilka proszę czekać, styl, jak on tam się nazywa, sportowy, tak? Sportowe zegary bardziej. To, co mi jeden z moich widzów, który zakupił sobie właśnie taki samochód, pisał, że jak testowałem tą wersję z wypożyczalni, tą biedę wersję, jak to wy nazywacie, to jest zupełnie co innego. No rzeczywiście, bajerów jest tutaj od groma, natomiast ja jedną rzecz widzę, co mnie troszeczkę denerwuje. Ten ekran znowu jest ustawiony, podobnie jak to miało miejsce z analogowymi zegarami, on jest ustawiony troszeczkę za bardzo w tej płaszczyźnie. Chodzi mi o ten tilt, czyli płaszczyzna względem naszej twarzy, względem naszych oczu. Ja bym wolał, żeby ten ekran był troszkę bardziej jeszcze położony. Ja wiem, że być może po, w połączeniu z tym daszkiem, z tym wszystkim chodzi o refleksy, o zminimalizowanie refleksów, szczególnie jak mamy dach szklany, ale no kurczę, jakoś tak, nie wiem, no jakoś tak mi troszeczkę to zbyt pionowo jest ustawione na moje siedzisko, a ja już niżej zjechać nie mogę z tym fotelem. Jestem, czekajcie, nie, żebym nie powiedział źle, nie mogę, troszeczkę mogę jeszcze jechać niżej. O, teraz jestem. Teraz jestem nisko ustawionym, odrobinę mogłem jeszcze zjechać. Dobra, sprawdzamy promień skrętu, bo ja zawsze zachwycam się Mercedesami tylnonapędowymi. Moje miejsce to jest praktycznie pięciometrowa limuzyna. Sprawdzamy. No, bez najmniejszego problemu się łamiemy. Powiem Wam, że ja tutaj Volvo X C sześćdziesiąt, oczywiście mówię o starej generacji X C sześćdziesiąt, miałem problemy, żeby się tutaj złamać. Bałem się, że zahaczę o krawężnik. Oczywiście na styku się zmieściłem, ale ten samochód, który jest od X C sześćdziesiąt o kilkadziesiąt centymetrów dłuższy, zawraca lepiej. No więc to tym bardziej pokazuje, jak zwrotne są Mercedesy. Zresztą to legendarny skręt Mercedesów. Tu się niewiele zmienia. Ja powiem Wam, że W dwieście dwanaście, zjeżdżamy w klimaty nieco bardziej zimowe. W dwieście dwanaście jest bardziej skrętna od W dwieście trzynaście, jeśli chodzi o sprawy skrętności. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o offset, to W dwieście trzynaście w tym względzie jest zdecydowanie przyjemniejszy. Offset jest mały, malutki. W W dwieście dwanaście ten offset jest gigantyczny dla mnie. Ja się muszę przesunąć z rękami tam, także świetnie, że oni poszli w dobrą stronę. Mercedes poszedł, eliminując to przesunięcie w stronę tunelu środkowego układu kierowniczego, bo no nie jest to fajne, jak się przesuwamy. Ja lubię mieć wszystko direct, wszystko na, na wprost, wszystko w bezpośrednim ustawieniu. Nie cierpię, jak muszę się... Nie ma tej symetrii. Także tu się chyba rozumiemy. Ładny plener, może zatrzymam się i zrobię kilka zdjęć.
Sprawdźmy, ile diesel Mercedesa generuje na postoju na biegu jałowym decybeli. Wyłączymy klimatyzację i sprawdzamy. Tutaj jest dzisiejsze spalanie, to tak jakbyście chcieli zobaczyć, Wam pokażę. O! I słuchamy. Około czterdziestu czterech decybeli z kawałeczkiem. No słychać, że nie jest to najciszej pracujący diesel czterocylindrowy, jaki testowałem, ale za to jak już ruszymy, to jest kompletnie inna rozmowa. W czasie postoju, no niestety Mercedes tutaj nie błyszczy. Mogłoby być ciszej. Mówiłem o tym też, słyszycie, w czasie recenzji auta z wypożyczalni, tego poprzedniego, który miałem. Teraz cofam po tej drodze śnieżnej. Możecie zobaczyć, jak wygląda cofanie w kamerze cofania. Całkiem dobrze to wszystko wygląda. Skręcając kierownicą bardzo dobrej rozdzielczości obraz. Ja już też to chwaliłem wtedy z poprzednim egzemplarzem. No wszystko dobrze, wszystko super. No i teraz chwila prawdy odnośnie tylnego napędu. Wzniesienie. Byłem tutaj już z przednionapędówkami, moją prywatną i, i Peugeotem. No, gdyby nie elektronika, gdyby nie E S P, to czuć, że tył zaczyna nam tańczyć w takich warunkach. Wielkość tej matrycy w, w systemie Command Online dodatkowo płatnym robi niezłe wrażenie, szczególnie jak klikniemy nawigację i damy ją na cały ekran. To zobaczcie, jaka to jest ogromna, <laughs> jaka to jest ogromna informacja. No jak w kinie, właściwie ten obraz potężny, potężny. Zobaczcie, co tu widać, wszystko. Stacja Shell, tu mamy stację Orlen, rozdzielczość też bardzo dobra. Olbrzymia, olbrzymia panoramiczna mapa. Tutaj, co ciekawe, możemy, wa-, zaraz Wam pokażę, klikniemy, wyjdziemy, nawigacja też jest i mamy wskaza-, wskazania, nie mamy tutaj mapy, możemy wyświetlać sobie, e, no po prostu wskazówki skrótowe, ale też mamy H U D a, którego Wam pokazywałem już w czasie jazdy. Wyświetla nam informację na szybie i wtedy wszystko widać jak na dłoni. No robi wrażenie, robi wrażenie. Ten ekran nawigacji naprawdę robi wrażenie. Tak wygląda ciśnienie w oponach na odczycie, podobnie jak to było w mojej E-klasie, S, oczywiście C-klasie W dwieście pięć. Tu mamy informację, tak wygląda bardzo jasne powiadomienie trójkątne o martwym polu, że coś mamy, przeszkodę. No a tak wyglądają wszystkie kontrolki na desce. Odpalamy.
czterdzieści cztery tysiące, równiuteńki przebieg. Mamy jeszcze takie komunikaty, czego nie miałem w benzynowym silniku, oczywiście jak AdBlue, zasięg do ponownego uzupełnienia, naciśnienie opon to wiadomo, przegląd A zero po piętnastu tysiącach siedmiuset, płyn chłodzący, to na dole też mamy tutaj przy obrotomierzu poziom, zredukować poziom oleju silnikowego, zredukować, jest więcej niż powinno być, przed chwilą włączyłem mu pomiar, lol. No cóż, hojnie wlali w prasowym egzemplarzu, uuu, jeszcze więcej? No to zredukujemy, może jak trochę pociśniemy, to może trochę silnik go przepali. Zobaczymy. No i tyle, tak to wygląda. Tu mamy jeszcze asystę, która działa, jak będziemy jechać. Tu mamy statystykę w tej chwili dzisiejszej mojej jazdy. No, tak to wygląda. Range, mamy zasięg tysiąc prawie kilometrów. Zobaczymy, jak będzie dalej. Możemy też wybrać takie dane, zobaczcie, jak kilowaty i newtonometry. Także widać dokładnie, ile zużywamy mocy, ile wykorzystujemy mocy. Mamy też po lewej i prawej stronie, zobaczcie, tu mamy czternaście i osiem wolta. Tam mamy osiemdziesiąt osiem stopni temperatury oleju, także całkiem przydatne informacje. No i rzeczywiście to działa. Po odepnięciu konkretnym pokazuje nam maksymalny moment obrotowy, no i maksymalną moc w kilowatach.